Powiedzcie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakiej łaski oczekujecie od Boga w tym sakramencie. Dobrze jesteście przygotowani do bierzmowania? A jak myślicie, wasi rodzice, mama, tato, też są dobrze przygotowani do bierzmowania? Dzisiaj wy sami, zanim przyjmiecie bierzmowanie, już w sposób przemyślany, wolny, dojrzały, wyrzeknijcie się wszelkiego związku ze złem i wyznajcie naszą wspólną wiarę. Boże Wszechmogący, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, który odrodziłeś we sługi swoje przez wodę i Ducha Świętego i uwolniłeś ich od grzechu. Ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha piękności i pobożności. Napełnij ich duchem bojaźni Twojej, przez Chrystusa Pana naszego.
Ducha Świętego możemy już w pełni korzystać. Bogu w Trójcy Jedynemu niech będą dzięki. Stało się to możliwe dzięki posłudze księdza biskupa. Za obecność wśród nas, za modlitwę, za wypowiedziane słowa umocnienia w wierze i udzielenie sakramentu bierzmowania w imieniu naszych rodziców i młodzieży bierzmowanej gorąco dziękujemy.